Proszę Państwa, mamy bratobójczy pojedynek, tak można powiedzieć. A K A, czerwona przepaska Konrad Will, Białystok kontra Łukasz Stępień, Suwałki. Znają się doskonale.
Kurczę, bateria wysiada.
Konrad Will, A K A, walcząc z czerwoną przepaską, Łukasz Stępień.
Dwie minuty jeszcze.
Łukasz, ręce!
Iza! Iza!
Zaczęła się druga połowa tego finału. Drodzy Państwo, właśnie, niech usłyszą Państwa wsparcie. Konrad Will, Łukasz Stępień.